Witajcie moi kochani, tu Polka w Niemczech i niestety dalej chora w dalszym ciągu. I wiecie co, to już tak długo trwa, że, że stwierdziłam, że trzeba iść do lekarza. Wiecie, jak człowiek kiedyś często używał i brał antybiotyków, to nie chce po prostu iść do lekarza po następny jakiś tam antybiotyk. Chociaż muszę wam powiedzieć, że tutaj w Niemczech naprawdę, naprawdę mniej zażywałam antybiotyków. W ogóle można powiedzieć też mało chorowałam i wydaje mi się, że ze względu na pogodę, bo pogoda jednak jest taka bardziej chyba, nie wiem, ciepła, mniej jest tych wiatrów, chyba tej wilgotności też w powietrzu, więc, więc dla mnie ta pogoda jest idealna i te choroby, nawet jeżeli się pojawiały, to były tam kilka dni i praktycznie paracetamol i zaraz człowiek był zdrowy. No ale teraz niestety chwyciło mocno. Już tydzień, słuchajcie, choruję i różne rzeczy też. Dziękuję Wam serdecznie za to, że mi podpowiedzieliście w ogóle, co jeszcze można zrobić, żeby właśnie wyzdrowieć. Ja to wszystko stosowałam łącznie z inhalacjami z soli fizjologicznej. Też robiłam i nawet mi się wydawało, że jest lepiej. Już byłam taka zadowolona, że właśnie jest poprawa. No ale dzisiejsza noc była tragiczna. Praktycznie nie spałam północy, bo tak mnie męczył kaszel, więc stwierdziłam, że po co się tak męczyć, lekarzem nie jestem, więc muszę udać się właśnie do niego, żeby mógł mi przepisać jakieś konkretne leczenie. No i słuchajcie, zadzwoniłam dzisiaj z samego rana do lekarza, także jestem umówiona, zaraz będę jechała i się cieszę, bo w końcu odetchnę. I widzicie, znowu jest środa i znowu miałam iść do tej mojej biblioteki. Ja po prostu tak bardzo, bardzo lubię chodzić tam właśnie do biblioteki, pomagać w układaniu tych książek i tak dalej. No i przede wszystkim właśnie, jeżeli chodzi o język, językowo też jest fajnie, bo dużo ludzi tam się przewija w bibliotece, więc też pytają się o różne rzeczy, więc trzeba coś tam odpowiedzieć. Też rozmawiam właśnie z koleżanką, z któ-, do której chodzę właśnie pomagać po niemiecku, więc to jest naprawdę dla mnie super sprawa. Jestem mega, mega zadowolona, że tam chodzę i pomagam.
No, ale dzisiaj znowu musiałam napisać, że nie przyjdę, bo cała noc nieprzespana i nad ranem, do, nad ranem, gdzie powinnam wstawać, to y, tylko po prostu zadzwoniłam do lekarza i znowu się położyłam, bo tak się czułam fatalnie. No dobra, ale teraz nie o tym. A w ogóle to jesteście w mojej szafie, wiecie, nie? <laughs> Jesteście w mojej szafie. Nawet y, miałam takie pytania, kiedy pogadanka z szafy? Kiedy w końcu pogadanka będzie z szafy? No i tak sobie myślę, że wrócę do tych pogadanek z mojej szafy i, i tutaj może jeszcze lepszy taki klimacik sobie zrobimy, a może w ogóle jakiegoś live'a zrobię z szafy właśnie i wtedy będziemy mogli sobie pogadać. Ale w każdym bądź razie, no dzisiaj już tak troszeczkę, troszeczkę wróciłam do, do swojej szafy, do swoich książek. W ogóle, o, fajną książkę znalazłam, wiecie? Znalazłam. W sensie znalazłam, bo to Pedra książka, ale ja właśnie mm, przeglądając tak sobie myślę, wezmę jakąś książkę do czytania, yy, której jeszcze nie czytałam. No i znalazłam właśnie Talk Like T E D. Nie wiem, czy znacie właśnie yy, te wystąpienia z TEDa, z TED wystąpienia yy, tych fajnych po prostu speakerów, którzy takie świetne przemówienia właśnie robią. No i często właśnie, znaczy często, co jakiś czas tam oglądamy z Pedrem takie właśnie wystąpienia. No i się okazało, że też mam taką książkę. Też tutaj właśnie piszę o Steve Jobs, czyli jak on tam te przemówienia swoje robił. No taka analiza, nie? Troszkę już przeczytałam, troszkę już przeczytałam. I bardzo fajny język. W ogóle jest napisana w języku angielskim, ale muszę wam powiedzieć, że jest świetnie napisana, bardzo łatwo się czyta, więc nie trzeba być nawet na jakimś tam bardzo zaawansowanym języku, żeby zrozumieć, bo jest bardzo łatwo napisana. No, także zaczęłam sobie ją czytać. Jeżeli chodzi o szafę moją, to właśnie zaczęłam tą książeczkę czytać. A teraz wam pokażę, co tutaj przede mną stoi, bo oczywiście wiecie, jak to jest, nie? Jak się jest w szafie, to ta szafa też co innego zawiera. Patrzcie. A tutaj już mam, widzicie, poskładane ubrania. Bo wiecie, jak to jest. Nieważne, że matka chora, mama chora, ale pracować musi, żeby dom nie stał do góry nogami, więc tu już mam poskładane ubrania i zaraz będę do dzieci do pokoju nosiła. Bo ja sobie właśnie tutaj na tej mojej kanapie siedzę i tam składam moje ubrania, to znaczy te ubrania akurat dzisiaj dla dzieci, ale nasze też, tylko wiecie, od razu tutaj do naszych szuflad wkładam i do szafy, a to muszę zanieść Właśnie do dzieci, nie? Do pokoju. Ale w ogóle muszę Wam powiedzieć, że ostatnio bardzo dużo osób choruje i z każdej strony praktycznie słyszę, że ktoś jest chory i właśnie jest problem z tym wyleczeniem się, że jak już zachoruję, to ten kaszel tak męczy. I dzisiaj w ogóle jak zadzwoniłam tam do lekarza, do Praxis, to powiedzieli, że muszę przyjść w maseczce. Także muszę mieć maseczkę, jak po prostu zawitam u nich. Ciekawa jestem, czy będą robić mi jakieś tam testy, czy nie. Jak to będzie wyglądało. Ale, ale ja przeczuwam, że to jest po prostu jakiś tam zwykły wirus, bo tamto choróbsko już też przechodziłam kiedyś, więc wiem, że to jest zupełnie inaczej. Inaczej tamto się objawiało, chyba że teraz już tak się zmutowało, że ma teraz takie objawy, nie? Ale wtedy wiem, że praktycznie tak jak przyszło, to zaraz odeszło. I tak to wyglądało. Przynajmniej u mnie, bo może u kogoś innego inaczej wyglądało, nie wiem. Tak. Dobra, lecę teraz dalej. A, i pokażę Wam, słuchajcie, właśnie, o zaraz wrzucę Wam tutaj taki filmik z wczorajszej gry mojej z Kasią. Gra się nazywa Das Spiel des Lebens i w tłumaczeniu takim na polskim, no to gra w życie po prostu. I powiem Wam, że no taka fajna, myśmy kiedyś grały z Kasią, znaczy rodzinnie, wszyscy żeśmy grali już dawno temu. No i właśnie teraz wczoraj Kasia wyjęła tą grę, mówi, chodź mama, zagramy sobie. I faktycznie zagrałyśmy, fajnie, przy tym mieliśmy dużo właśnie zabawy i radości, dlatego że w tej grze musicie dokonywać wyboru. I na początku dokonujecie wyboru, czy już idziecie jakby w zawód, tutaj akurat jest Beruf, czy idziecie w szkołę, czyli Hochschule, czy idziecie na szkołę. I wtedy odpowiednio, gdzie idziecie, to słuchajcie, musicie płacić kasę. Także na początku oczywiście pobieracie pieniądze dla was na to życie, no i później musicie płacić pieniądze. Jeżeli wybieracie szkołę, to trzeba tam zapłacić chyba czterdzieści tysięcy czy ileś. No i wpłacacie to do banku i wtedy zaczynacie to swo- tą swoją drogę. Dostajecie samochód, ludzika i zaczynacie swoją drogę. Także bardzo fajna, kreatywna gra. Myślę, że też mądra, dlatego że po pierwsze dzieci właśnie, dla dzieci, że muszą dokonywać tych wyborów, bo tam później macie takie opcje, czy chcecie wyjść za mąż, czy nie chcecie wyjść za mąż, czy chcecie mieć dzieci, czy nie chcecie, czy jedno, czy dwójkę, nie? Także dużo musicie dokonywać wyborów.
I po drodze oczywiście, oczywiście też musicie płacić. Później jak już dokonujecie wybór też, jaki zawód wybieracie, no to też tam też są pokazane kwoty, ile możecie zarabiać. No więc dużo jest takich ciekawych, ciekawych rzeczy. No i na końcu oczywiście kończycie już jako taki emeryt, nie? Także od tej Hochschule do emeryta jesteście. No, ciekawa, ciekawa gra. Jeżeli nie graliście, to wam polecam. I zobaczcie sobie sami, a teraz możecie zobaczyć, jak myśmy troszkę grały z Kasią tutaj. <laughs> Siedem, tak? Eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben.
Mama, tutaj musisz się zatrzymać.
A dlaczego?
Bo inaczej nie ma sensu.
No dobra, i co teraz?
I teraz ja. <laughs>
A już, ale ja, czekaj, Beruf muszę zrobić.
Ale ja, koniec kolejki.
Nie, no teraz ja muszę Beruf.
No koniec kolejki.
Jak koniec kolejki?
Osiem.
Osiem. A dwa razy kręciłaś, a za pierwszym razem?
Dwa.
No to dwa musisz.
<laughs> Pamiętasz, jak pięćdziesiąt tysięcy we mnie znalazła.
Mhm.
Raz, dwa. Nie no, zawsze nic.
Dobrze. No i teraz ja. Co mam teraz?
Co ty robisz na schodach?
Co teraz mam zrobić z tym Beruf?
Musisz tutaj kręcić. Ale ty nie jesteś na stop.
No byłam na stop, żeś mnie wysunęła.
<laughs>
Dobra, jestem na stop. O, bestanden.
Za pierwszym razem zdała.
<laughs> Za pierwszym razem zdałam. I co teraz?
A ja za drugim. No cztery.
A, teraz zostaję... A, właśnie. I teraz sobie wybieram.
No też dostała influencer. Nawet vlogera dostała.
O, vloger, influencer, politiker.
Nie masz tajebera.
No dobra, to ja biorę vlogera.
Pasuje w sumie za do ciebie.
No, dokładnie. Tak. No i jeszcze wam pokażę wieczorem, jak nasza kicia tutaj się rozłożyła na moim łóżku, wyciągnęła swoje łapy i tutaj między nami właśnie leżała. I wiecie, ona raczej, raczej ona jest takim kotem, że ona śpi gdzieś blisko nas, ale nie tak, wiecie, tak bardzo blisko, bo ona tak nie lubi. A tego, słuchajcie, wieczoru przyszła i się rozłożyła. Także naprawdę się śmiałyśmy z Kasią, bo akurat Kasia tutaj ze mną była. W pokoju żeśmy się naśmiały, bo kiciula między nas się wepchała i się rozłożyła i to tak naprawdę śmiesznie, nie? Ona jest taka aparatka. Ktoś tam w ogóle mówił, że a, że ja kota pokazuję, ale wiecie, Ja pokazuję tutaj, co u mnie jest. No, nie pokażę wam małpy, której małpy nie mam. <laughs> Ani nie pokażę wam słonia, którego nie mam. Więc jeżeli w moim domu żyje mój kot, no to oczywiście, że on będzie pokazywany i co jakiś czas coś tam pokażę i powiem wam na temat swojego kota, bo też widzę, że was to interesuje. Zrobiłam zresztą dwa filmiki na temat brytyjskiej, brytyjskiego kota. I sama widzę, że jest bardzo popularny ten temat i wchodzicie, oglądacie, pytacie się i nawet się zastanawiam nad tym, żeby jeszcze raz właśnie coś tam nakręcić na temat teraz, jak ona funkcjonuje już po takim roku bycia z nami, jak to wszystko wygląda. Także też taki filmik na pewno wleci. No a teraz zobaczcie po prostu, jak ona się tutaj, jak się zachowywała nasza kicia. Zobaczcie, jak ta się rozłożyła tutaj. Ej, zobaczcie jeszcze, jak pytkę tak wyciągnęła sobie. O. A Kasia tutaj ogląda sobie shorty na telewizji, na YouTubie o kotach. Ale Siska też patrzy na kicie. Tak, na kitkę patrzysz, nie, Suśka? Też patrzysz. Ojej, już się szykuje do spania, ale najbardziej ta, ta łapa jej <laughs> śmieszna. Fajnie wygląda. No i wiecie co, teraz tak całkowicie na koniec myślę, że chciałam Wam podziękować za wszystkie komentarze, które pojawiły się pod ostatnim filmikiem, a było ich naprawdę sporo. I pisaliście na temat właśnie um, tego ubioru, jak się Niemki ubierają w Niemczech, jak się Polki ubierają. Dużo fajnych żeście właśnie komentarzy napisali, wartych przeczytania, bo naprawdę były rewelacyjne. I jeszcze tylko takie sprostowanie. Pamiętajcie, że ja to, co mówię w swoich filmikach, to dotyczy tylko mojego spostrzeżenia. Ja tutaj nie, <clears throat> jakby nie robię rozeznań wśród innych ludzi i tak dalej. Nie pytam się, chociaż czasami też wśród moich znajomych się pytam, jak oni to widzą, ale ja zawsze to, co mówię, to jest mój punkt widzenia i oczywiście wy możecie mieć inny punkt widzenia i ja was zachęcam, żeście pisali o swoim punkcie widzenia i jak najbardziej mnie to bardzo cieszy, ale pamiętajcie, że liczy się kultura i u mnie na kanale trzeba zachowywać się kulturalnie. Jeżeli coś piszecie, to piszcie o sobie. Co ja mówię w filmiku, to jest mój punkt widzenia i on wygląda tak, jak ja wam przedstawiam w filmie. A wy oczywiście możecie napisać o swoim punkcie i jak najbardziej, bardzo będzie mi miło nawet poczytać na ten temat. Tak wygląda za oknem.
No i słuchajcie, pozdrawiam Ewę z Hamburga, która właśnie przyjechała tutaj. Mówiła, że była w Metzingen. Dzisiaj od rana patrzy sobie tutaj na góry Bad Urach i że liczy na to, że słońce wyjdzie, natomiast widzicie, słońce jednak nie wyszło, szkoda. Mam nadzieję, Ewo, że będziesz miała jeszcze fajną pogodę, bo pisałaś, że przyjechałaś chyba na trzy dni. No więc oby chociaż dzisiaj jeszcze się rozjaśniło albo jutro, że była ładna pogoda, ale tak czy siak nie pada, więc na pewno możesz tutaj też fajnie spędzić czas. A tu zobaczcie, kto tu jest. Kiciula. Co tak sobie usiadłaś? Tak sobie ona o... Coś się zastanawiam, czy ona też nie jest czasem jakaś przeziębiona. Kiciula. Hmm? Nie wiem właśnie, czy koty mogą się zarażać od ludzi, czy nie. Ale taka jest właśnie troszkę taka yy, wycofana, powiedziałabym. Nie wiem właśnie, czy ona czasem też nie jest przeziębiona. Moja malusia. Co? Nie jesteś przeziębiona, Kiciu? Hmm? No i moi drodzy, jeszcze na koniec pokażę Wam, co takiego zrobiłam do jedzenia fajnego. A to jedzonko chyba było u nas w niedzielę, także teraz jeszcze możecie zobaczyć, co, zjed- co zjedliśmy w niedzielę, jakie danie. No i oczywiście, jeżeli, jeżeli wydaje Wam się apetyczne, to koniecznie sobie też takie zróbcie, bo bardzo, bardzo smaczne i naprawdę warte przyrządzenia. Ostatnio Wam pokazywałam tego kurczaka takiego, co kupiliśmy już marynowanego. I teraz Wam pokażę, jak ja to robię. Po prostu ziemniaki kroję w takie talarki, cebulkę dodałam. I teraz taką przyprawą z Polski, przyprawą do dań z ziemniaków. Po prostu chcę posypać te ziemniaczki. I to wszystko zapiekam. Tylko jeszcze, wiecie co, żeby było szybciej miękkie, to ja jeszcze przykryję sobie złotkiem. No i tak właśnie około czterdziestu minut będzie się piekło. Wiadomo, jak chcecie trochę bardziej, musicie zobaczyć, sprawdzać, bo pod przykryciem może być szybciej. No i zaraz tutaj już piekarnik sobie nagrzałam i będę wkładać.
Takie będzie jedzonko dzisiaj. No i co? To by było na tyle. Kończę ten filmik z w ogóle tak dziwnie, nie? Dzisiaj on był całkowicie tutaj u góry kręcony, także z innej strony, ale czy to ważne? Nie. W każdym bądź razie dobra. Zmykam, bo zaraz jadę do lekarza i oczywiście dla Was życzę cudownego dnia i zapraszam Was na następny filmik. Przychodźcie, subskrybujcie, oglądajcie, polecajcie i, i co, jak jesteście nowi, to koniecznie zasubskrybujcie. No i piszcie komentarze, bo ja czekam. Pa, pa!